Dzień dobry! Okazja do dzisiejszego spotkania jest specjalna, bo udało mi się zebrać w jednym studio najlepszych polskich graczy w Don't Starve. Ale czy naprawdę wiedzą o tej grze wszystko? Tego i jeszcze więcej dowiemy się za chwilę, skrzętnie weryfikując ich wiedzę. Kim są? Tego możecie się domyślić. Ale nie owijając w bawełnę, przedstawiam Wam naszych dzielnych uczestników teleturnieju.
Cześć, tu mangetsuu, w tym roku kończę 21 lat, interesuje mnie kung fu i turbina z tego programu.
Z tej strony najmniejszy polski Zeraal. Zainteresowania? Broda 666 oraz kopiowanie kontentu z zagranicy. Tak.
Dzień dobry, jestem domyślny z domu Jarosław. Czasami gram w grę komputerową zwaną Nie Głoduj.
Cześć, z tej strony największy polski kurczak. Zawodowo zajmuję się karmieniem piersią bezdomnych motyli. Moje zainteresowanie to ogórki kiszone.
Dzotto Dzidas, przyjechałem z Bydgoszczy, studiuję mosty i ławeczki na Politechnice Warszawskiej. Moje zainteresowania to Don't Starve Royale i Elbląg.
Halo, dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Turbownik. Moim hobby jest budowanie i rollbackowanie w Don't Starve.
Aleksy Pyly, zwany też jako Kleksy Polska. Jestem z Polski, ze Szczecina. Moje zainteresowanie to gotowanie i granie w Don't Starve'a, zwaną jako Nie Głoduj, razem.
Więc możemy zatem zaczynać. Mangetsuu wylosował jedynkę i to do niego skieruję swoje pierwsze pytanie, a w tym etapie każdy usłyszy ich dwa. A więc kategoria postaci. Ile mrocznych kopii z siekierą jest w stanie wykonać Maxwell?
Mnie się wydaje, że odpowiedź brzmi 2, ale nie jestem pewien.
Prawidłowa odpowiedź to 4.
Ja wiem.
Pytanie do Zeraala w kategorii itemy. Czy można zbandlować Lucy?
Nie.
Można, ale tylko Woody może to zrobić. Pytanie trzecie do domyślnego. Postaci. Czy Wes może zabić pięścią motyla?
Tak.
Jest to prawidłowa odpowiedź. Kurczak. Z kategorii postaci. Jaki jest ulubiony ptak Wickerbottom?
Kruk? Nie, sowa, przepraszam.
Syczek zachodni. Jest to gatunek sowy. Dzotto. Z kategorii postaci. Czy Woody ma różne duchy w zależności w jakiej zwierzęcej formie umrze?
O, nie, nie ma chyba. Ma.
Tak, dla każdej swojej zwierzęcej postaci ma różne formy ducha. Turbina. Kategoria mechanika.
O.
Ile dni psuje się powder cake?
O.
Można się pomylić o tydzień.
<laughs> 18 tysięcy 750.
Tak, jest to prawidłowa odpowiedź.
Oh.
Co jest?
Aleksy, z kategorii lore. Hodowlą jakich zwierząt zajmowała się starożytna cywilizacja? Jest to pokazane na jednej scenie rodzajowej przedstawionej na antycznym muralu.
Króliki?
Pszczoły. Prawidłowa odpowiedź to pszczoły. Druga kolejka, czyli znowu jesteśmy przy Mangetsuu z kategorii stworzenia.
Widać, że antyczna cywilizacja.
Który boss przez bardzo długi czas nie posiadał własnego pomnika przy kole garncarskim?
O nie, no skąd ja mam to wiedzieć? Może, nie wiem, ten, Crab King na przykład?
Prawidłowa odpowiedź to antyczny strażnik, tudzież Minotaur. Zeraal. Pytanie z kategorii lore. Kto uwolnił Wilsona z cienistego tronu?
To był ten... Wolfgang?
Przepraszam.
Niestety nie. Prawidłowa odpowiedź to Charlie.
Idziemy łeb w łeb.
Domyślny. Kategoria lore. Jakich zwierząt nienawidzi Woody?
Ptaków.
Dobrze, jest to poprawna odpowiedź. Kurczak. Kategoria mechanika. Czy berłem dekonstrukcji można dekonstruować struktury?
Tak.
Dzotto. Pytanie z tej samej kategorii. Jakie niejadalne rzeczy można włożyć do garnka? Podaj przynajmniej dwa.
Patyki i Nightmare Fuel.
Jeszcze dodatkowo można tam włożyć róg kozy woltowej. Kategoria itemy dla turbiny. Który przedmiot użyty jako broń ma najmniejszą wytrzymałość?
Jest to wędka.
Tak, posiada ile użyć?
4?
3. Ale uznajemy odpowiedź.
3. O.
Aleksy, kategoria stworzenia. Wymień dwa bossy, które mają dzieci.
Gęsiołoś, a królowa pająków.
Bossy, nie bossy, chodziło o Tiger Sharka. W drugiej rundzie zobaczymy wszystkich uczestników. Dwoje z nich, Domyślny oraz Turbina, zachowali komplet szans. Przed nagraniem użyłam maszyny losującej i wylosowałam gracza, który będzie rozpoczynał. Jeżeli odpowie poprawnie, będzie mógł wyznaczyć kolejną osobę do odpowiedzi. Mam nadzieję, że w tym etapie wyłonimy trójkę finalistów. Więc pan z numerem 4. Czyli pytanie do kurczaka. Z kategorii stworzenia. Który boss ma największy drop?
Crab King.
Jest to Birger. Chodzi o jego skrawki futra, które może dropić praktycznie w nieskończoność. Zawsze będę się trzymała reguły prawej strony, więc pytanie do Gidasa, dobrze? Jeżeli odpowiesz prawidłowo, będziesz mógł wyznaczyć. Pytanie z kategorii stworzenia. Jakie stworzenie może przyzywać ptaki?
Jakie stworzenie może przyzywać ptaki? Ten, jak się to nazywa? Strach na wróble. A!
Jest to koci shop. Może je wypluć. Pytanie z kategorii lore dla Aleksego. Podaj dokładną datę i miejsce ostatniego występu Maxwella.
O Boże. Nie wiem. <laughs>
Trzymamy się nadal prawej strony. Na pytanie odpowiada pan z numerem 1, czyli Mangetsuu. Pytanie z kategorii mechanika. Jakiego przedmiotu nie można zabrać do jaskiń?
Nie można zabrać Chestera, znaczy tej pałki od Chestera.
Kościanego oka. Tak, jest to dobra odpowiedź.
Jej! <laughs>
Wyznaczasz.
To ja poproszę pana z numerem Turbina.
Pytanie z kategorii postaci. Gdzie uwięziony jest Woodlex?
Woodlex jest uwięziony w wulkanie w Shipwreck.
To jest dobra odpowiedź i możesz wyznaczać.
Niech będzie Default.
To będzie pytanie z kategorii stworzenia.
Pi.
Jakiego elementu niemięsnego można użyć, aby zaprzyjaźnić się ze świnią?
Niemięsnego, o cholera, to zaraz pytanie. <laughs> Szczerze nie przychodzi mi nic do głowy.
Jest to Sulper Pelt, czyli futro ze ślizgacza. Turbina nadal wyznacza.
No to niech będzie... Kto tu już ma dwie szanse? No to niech będzie Dzotto, przepraszam.
Dobrze, pytanie z kategorii stworzenia. Który boss ma <clears throat> największy zasięg ataku?
O! No to zapalajmy znicze, a ja pomyślę jeleniocyklop?
Niestety nie, jest to antyczny strażnik. Jego zasięg ataku wynosi aż 25 dar. <laughs> Dobrze, turbina wyznaczałeś.
Kleksy Polska.
Dobrze.
27.
Kategoria postaci. Czy Wigfrid może pić kawę?
O. W sensie czekolada. Tak, może pić czekoladę. W sensie kawę, tak, super.
Kawę.
Powinno.
Nie może pić kawy.
Siema.
Tak, witajcie w zaświatach. Dobrze, kogo wyznaczyłeś?
Dwójeczkę poproszę.
Dobrze, pytanie dla pana numer 2. Z kategorii stworzenia. Jaki jest najszybszy boss?
Najszybszy boss?
Tak.
Berger? Berger?
Jest to antyczny strażnik. Dobra, i pan z numerem 2 niestety opuszcza ziemski padł. <laughs> Ty turbina nadal wyznaczasz.
Już? Mogę? Dobra, to na siebie.
W tym etapie jest to ogólnie dosyć ryzykowne, ale widzę tutaj pełną odwagę.
Zdaję sobie z tego sprawę.
Więc tak, kategoria stworzenia. Ile sztuk mięsa wypada z koalefanta?
8.
Tak, jest to poprawna odpowiedź.
Mam takie łatwe. No to niech będzie może Wiktor Bottom na stanowisku czwartym.
Pytanie z kategorii lore. Podaj pełną nazwę wraz z tytułem rodowym Chestera.
Otto von Chesterfield.
Tak, zgadza się.
O, to co? Może pan Marek?
Kategoria postaci. Jakiego koloru jest kwiatek ducha Wendy po śmierci?
Po śmierci jest on biały.
Jest żółty.
To chyba wyznaczam. W takim razie może Default.
Kategoria mechanika. Ile motyli trzeba, by wytworzyć eleganckie siodło?
68 to było chyba?
Tak, jest to poprawna odpowiedź. Wyznaczasz.
To może kolega z zapaloną brodą.
Pan numer 1.
Tak.
To będzie kategoria mechanika. Która struktura wymaga żywych zwierząt jako składnika do jej budowy?
To jest ten taki kapelusz, Presti Pipi Papor, ale nie wiem, jak to się mówi.
Prestihatitator. Tak, dokładnie chodzi o tę strukturę. Możesz wyznaczyć.
Dobra, to ja oddaję defaultowi.
Kategoria stworzenia. Jaki boss po zabiciu nie wydropi ci mięsa?
Królowa pszczół chyba?
Tak. Dodatkowo jeszcze Shadow Pieces i antyczny tkacz cieni. Wyznaczasz.
To może następna osoba to Maxwell.
Kategoria postaci. Która postać ma najniższą poczytalność?
Jest to Weber?
Tak, jest to poprawna odpowiedź.
To wyznaczałem Defaulta. Przepraszam, jak się czyta nick?
Domyślnego.
Default. Domyślnego. O, dziękuję.
Dobrze, pytanie z kategorii mechanika. Wymień dwa przedmioty, które nie mają limitu użyć.
Nie, nie potrafię ci wymienić dwóch. Może jeden bym wymyślił, ale okej, poddaję się.
Więc tak, jest to wędka morska, golarka, czapka z krzaka i walking cane chociażby. Marek dalej wyznacza.
No to może jeszcze raz.
Kategoria postaci. Czy wurt może zjeść liściaste mięso?
Nie, bo ma typ mit.
Tak, jest to poprawna odpowiedź. Wyznaczasz.
To może Maxwell.
Kategoria mechanika. Jaki przedmiot ujawnia lokalizację starożytnego klucza na mapie?
Jest to oczywiście tulecytowy amulet.
Jest to oczywiście dobra odpowiedź i tym samym wyznaczasz kolejnego pytanego.
Domyślny.
Kategoria stworzenia. Wymień przynajmniej 3 stworzenia, które mają dzieci.
Mózgus, bawoły
Mhm.
i... Jeśli mówimy, że... Znaczy mówimy o dzieciach, czyli że mogą się rozmnażać, to w takim razie też możemy zaliczyć te kamienne, te jak one się nazywają, te lobstery.
Tak. Tak, kamieniaki. No. Ja mam tutaj zapisane bawoły, wysokie ptaki, kamieniaki oraz dodo.
Okej, to następna osoba, którą wyznaczam, to Maxwell znowu. <laughs>
Z kategorii lore. Podaj prawdziwą tożsamość Maxwella.
William Carter.
Parciarz.
Co trafił?
Łatwo. <laughs> Domyślnie.
Kategoria postaci. Która z postaci po trafieniu piorunem nie pokazuje kości?
Wormwood?
Tak, jest to Wormwood.
Okej, nie było mnie słychać. Maxwella wyznaczam znowu.
Dobra, z kategorii itemy. Na jakim wydarzeniu została wprowadzona skórka Nordic Axe?
Nordic Axe został wprowadzony przy okazji reworku Wigfrid?
Nie, Rok Karata.
Aj, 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 nie wymyśliłbym.
Jarku, możesz dalej wyznaczać.
Wickerbottom?
Z kategorii mechanika. Przeczytanie jakiej książki daje Wurt 33 punkty poczytalności?
Birds of the World.
Niestety nie. Jest to Sleepy Time Story.
A niech to.
Dlaczego chcecie zabić kurę?
W wielkim finale zobaczymy Mangetsuu, Domyślnego oraz Turbinę. Na samym początku zadam pytanie dla każdego z Was. Pierwszy, który odpowie 3 razy poprawnie, ma prawo do wyznaczenia siebie lub przeciwnika. A więc zaczynamy od pana numer 1. Więc tak, pytanie do pana numer 1 z kategorii mechanika. W jakiej strukturze można zmienić wygląd za pomocą młotka?
W jakiej strukturze można zmienić wygląd za pomocą młotka?
Tak.
Nie wiem, w szafie.
Jest to przyjazny strach na wróble.
<laughs>
Pytanie do pana numer 2 z kategorii itemy. Który strój ma najkrótszy czas używania?
Nie wiem. <laughs>
Jest to czapka królowej pająków. Czapka królowej pająków, dokładnie 2 minuty wytrzymałości. Pan numer 3. Kategoria postaci.
Bonjour.
Jaka jest ulubiona potrawa Wortoxa?
Nie wiem. Nie wiem. Strzelać.
Prawdę mówiąc, to nie ma takiej ulubionej, ale chętnie zjadłby granata. Z kategorii itemy. Oprócz kościanej zbroi, jaki pancerz ma drugą najwyższą wytrzymałość?
Nie wiem, Hełm Big Queen?
Nie, jest to zbroja z łuski muchosmoka. Pan numer 2. Jaki trinket kojarzy się z byłym deweloperem Clay Setem?
No idea. Wiem, że ten Potato Cup memowali, ale to nie jest ta osoba.
To jest dokładnie ta osoba. Dobra, pan numer 3. Postaci. Jaką bezmięsną potrawę może zjeść Wigfrid?
Wigfrid może zjeść żelki.
Tak, jest to poprawna odpowiedź. Może jeść też cukierki. Więc tak, do pana numer 1. Kategoria stworzenia. Z którego bossa wypada potworne mięso?
Z tego, z misia chyba.
Jeżeli chodzi ci o Birgera, to niestety nie.
Tak, Birgera.
<laughs> Potworne mięso wypadnie ci na przykład z Klausa. Domyślny. Kategoria stworzenia. Które stworzenie daje pokarm, który po zjedzeniu powoduje największy spadek zdrowia psychicznego? Spadek.
Kupa Glomera.
Tak, jest to prawidłowa odpowiedź. I tym samym domyślny może wyznaczyć siebie lub wyznaczyć przeciwnika.
No to wyznaczam siebie.
Pytanie z kategorii mechanika. Poza zupą mandragorową wymień jedno danie z garnka, które może zawierać mięso, ale nadal nie wywołuje agresji u królików jaskiniowych.
Pewnie coś związanego z liściastym mięsem, ale nie grałem po tych update'ach, więc nie mam pojęcia.
Jest to na przykład nadziewany bakłażan, ciasto w proszku lub ciastko dyniowe.
Aha.
Kategoria postaci. W jaki sposób umarła siostra Wendy?
Została potrącona przez auto, zupełnie jak przy Tomaszu.
Co? Dobrze, pytanie do domyślnego. Kategoria postaci. Która z postaci nie może korzystać z kompasu?
No chyba, nie wiem, w sumie Wes?
Tak, bo jest niemy i nie powie ci, w którym kierunku idzie. Wyznaczasz. Albo bierzesz na siebie.
Dawaj na mnie. <laughs>
Kategoria postaci. Którą postać odblokujemy jako pierwszą, gdy przeżyjemy minimum 8 dni?
Ojej, znaczy pierwszą ogólnie odblokujesz, no to Willow, ale 8.
Tak, jest to prawidłowa odpowiedź.
Okej. Jeszcze, to dawaj jeszcze raz ja.
Mechanika. Jaka struktura może cię śledzić?
No ten stół.
Tak, z powyłamywanymi nogami. Dobrze. Domyślny na siebie czy na pana numer 3?
No pana numer 3.
Kategoria lore. Podaj pełne imię, nazwisko oraz przydomek rodowy, czy tam drugie imię Wilsona.
Wilson P. Hicksbury.
Czym jest P?
O, Pal?
Wilson Percival.
<laughs> Percival, no.
Hexbury. Kategoria stworzenia. Co trzeba dać Antlionowi, by uzyskać schemat do leniwego dezertera?
Grabki z tym, z wiaderkiem, czy coś takiego.
Tak, zabawki plażowe.
Oponent, tak.
Kategoria postaci. Jaki przedmiot zwiększał sanity Warbucksowi?
Warbucksowi zwiększało sanity pieniążki. Im więcej, tym lepiej. Będzie ten śmieszny wes.
Kategoria postaci. Jaką unikalną książkę może wytworzyć Wickerbottom w dodatku Shipwrecked?
Przywoływanie meteorów, nie wiem jak to się nazywa.
Tak, dokładnie o to chodzi. Joy of Volcanology.
Pan Maxwell.
Kategoria stworzenia.
Mam to i no te drugie ślimaki podziemne.
Jakie stworzenie podpalone eksploduje? <laughs> Tak, to jest dobra odpowiedź.
Ten pan umazany farbą.
Kategoria postaci. Jaka jest ulubiona potrawa Wolfganga?
Ziemniak.
Tak, jest to prawidłowa <laughs> odpowiedź.
Pan w okularach.
Pytanie z kategorii stworzenia. Wymień jednego moba, którego możesz umieścić w garnku.
Moba, którego mogę umieścić w garnku, jest to ptak.
Jest to kret.
Aj!
Więc tak, oficjalnym zwycięzcą pierwszej edycji jednego z siedmiu zostaje Default.
Brawo!
Tak.
Moje masło?
<laughs>
Proszę przynieść masło Defaultowi.
Zjadł je.
Dziękuję ślicznie.
Cholera.
Smacznego.
Na sam koniec chciałabym jeszcze przesłać wielkie podziękowania dla Lokano, Zaku i mojego narzeczonego, którzy wspierali mnie technicznie. Jak zwykle mówiłam ja, Pan Kawia, i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!